Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym pokażę Wam, jak krok po kroku wygląda moja wieczorna rutyna pielęgnacyjna i będziemy przechodzić przez demakijaż, oczywiście poprzez pielęgnację i akcesoria dzisiaj, także wydaje mi się, że może być bardzo ciekawie, może być to dużo inspiracji dla Was, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie, rozpoczynajmy. Rutynę pielęgnacyjną zawsze zaczynam od usunięcia z twarzy moich włosów, żeby mi nigdzie nie przeszkadzały, żebym mogła je właśnie odgarnąć swobodnie z twarzy i bardzo polubiłam się z taką opaską z Glove, którą można sobie, wiecie, zawiązać tak jakby jak się chce. Ona ma takie druciki, także bardzo łatwo się z nią obcuje. I słuchajcie, to jest jakby pierwszy proces, który mi jakby pomaga moją twarz zobaczyć w pełnej krasie. Także od tego zacznijmy i muszę w tym momencie zacząć demakijaż, który u mnie wygląda w następujący sposób. Ja zawsze najpierw zaczynam od tego, żeby troszeczkę chociaż rozpuścić makijaż przy moich oczach i żeby rozpuścić moje brwi, ponieważ ja je bardzo lubię utrwalać. Także do tego posłuży mi płyn micelarny Garniera. On się nazywa akurat 3 w 1, on jest dla skóry wrażliwej i mieszanej. Ja, słuchajcie, sobie też używam takich różowych właśnie zamiennie tych Garnierów i to też mi się wydaje, że to jest jakoś do skóry wrażliwej czy coś takiego, ale bardzo się z nimi lubię. Słuchajcie, one super usuwają makijaż. Także biorę sobie wacik, a nawet dwa waciki, o ile nie trzy, zobaczymy. Nasączam je właśnie tym oto produktem i bez pocierania przykładam po prostu do oka. Słuchajcie, ja też tutaj nie trę tak jakby, ja ewentualnie ruszam troszeczkę tylko moją skórą, ponieważ chciałabym troszeczkę naruszyć tak jakby ten mój makijaż. I zaraz przejdziemy do usuwania makijażu przy pomocy olejku, natomiast wolę zawsze pozbyć się jeszcze na samym początku tuszu do rzęs, tak żeby jakby pracę z tym olejkiem troszeczkę ułatwić. Także tutaj chwilkę na to poświęcam. Oczywiście olejek jeszcze zrobi swoje za chwilę, ale jeszcze taka pierwsza faza. Chcę, żeby była za mną. Ponieważ mam wrażenie, że nie wiem, jak ja myję olejkiem te moje oczy, to jakoś strasznie zaciskam powieki i jakby i tak mi zostają resztki tego tuszu. Także wolę to już mieć za sobą. I robię to oczywiście też po drugiej stronie mojej twarzy. Teraz tylko troszeczkę, dosłownie minimalnie naruszam strukturę tego żelu, tak żeby on już zrozumiał, że zaraz będzie ścierany. I słuchajcie, w tym momencie, o, zdejmuję rzęsę. Tak, za każdym razem zdejmuję rzęsę, która się nie chce zdjąć. O, dobra. I przechodzimy teraz do olejku, do demakijażu, który po prostu sprawił, że ja się w nim zakochałam od pierwszego użycia. A słuchajcie, jest to olejek z Pariens. On nazywa się Silky Cleansing Oil i słuchajcie, uwielbiam ten produkt. Po pierwsze za to, jak on dobrze jakby zmywa makijaż. To jest jakby pierwsza jego oczywiście i największa zaleta.
Że mam wrażenie, że naprawdę jest w stanie rozprawić się z takim najbardziej, najmocniejszym, najbardziej takim intensywnym makijażem, jaki tylko mogę nakładać na moją twarz. Pięknie go rozpuszcza, on ma w sobie też naprawdę dużo bardzo fajnych składników, takich jak olej z pestek winogron, z nasion słonecznika, ma też witaminę C w sobie, także naprawdę bardzo fajny produkt. I tutaj słuchajcie, wystarczy dosłownie jedna taka pompeczka takiego olejku, którą nakładam na moje dłonie. Rozcieram pomiędzy, no i zaczynam pracę z tym oto produktem. Nakładam go na całą twarz, nigdzie go nie szczędzę. I w tym momencie działam tak, żeby usunąć cały makijaż z mojej twarzy, żeby go po prostu rozpuścić. Nie zapominam o ustach. Nie jest to może najpiękniejszy widok już na sam koniec, jako że po prostu jestem totalnie wyolejowana, ale uwierzcie mi, po tym jak potraktujecie swoją skórę tym właśnie produktem, to zetrzecie, po prostu rozpuścicie najbardziej, najbardziej ciężki i oporny makijaż. Także pracuję troszeczkę tutaj. No i myślę, że już w miarę on się rozpuścił i potem trzeba ten olejek zmyć. Ja to oczywiście zrobię poza kamerą, jako że nie mam tutaj prysznica u mnie w studio, a szkoda. I pokażę Wam, jaki jest kolejny etap mojej pielęgnacji. Ok, olejek zmyty z twarzy, ale to nie jest koniec. W momencie, kiedy używacie olejku do zmywania makijażu, musicie go jeszcze potraktować później żelem do twarzy, do mycia twarzy na bazie wody. I słuchajcie, tutaj ja mam drugi produkt z marki Pariens, o nazwie z kolei Silky Cleansing Emulsion. I to jest, słuchajcie, produkt, który też jest naprawdę <laughs> rewelacyjny. I muszę Wam powiedzieć, że od momentu, kiedy ja użyłam tego duo do demakijażu twarzy, to ja się z nim nie rozstaję. I ja tak jakby ostatnio właśnie skończyłam tę emulsję do mycia twarzy, olejek jeszcze kończę i już od razu zamówiłam kolejne produkty, żeby mieć je pod dostatkiem. Po prostu je uwielbiam i jakby nie wyobrażam sobie teraz bez nich mojej wieczornej pielęgnacji. Więc jeżeli chodzi o ten produkt, to on ma w ogóle w sobie niacynamid, który moja skóra uwielbia i wyciskam go troszeczkę, o właśnie, na moje dłonie. I oczywiście w ogóle one tak pięknie pachną swoją drogą. Muszę połączyć go z wodą, ale myję jeszcze, jeszcze raz całą twarz tym produktem i dopiero wtedy mogę powiedzieć, że etap mycia jest zakończony. I to jest moment, który ja kocham, jak moja skóra jest taka... O Jezu, jak ona jest teraz czyściutka, Chryste, uwielbiam to. I teraz dopiero czuję tak jakby, że moja skóra jest gotowa, żeby przyjąć cokolwiek. I zacznę od toniku, który jest marki IOSSI. I ja mam, tak, on się nazywa dokładnie tonik kojąco-nawilżający i on jest zieloną herbatą. On ma w sobie 95% naturalnych składników i słuchajcie, ma w sobie tak, prebiotyki, ferment z drożdży i kwas hialuronowy.
Wiecie co? Tak, jeżeli chodzi o jego opakowanie, to mogłam sobie wymyślić coś lepszego, szczerze mówiąc, ja najbardziej lubię toniki, które mają po prostu taki no, dyfuzor i mogę po prostu sobie prysnąć na całą twarz. Ten z kolei, on jest w ogóle taki mętny, nawet jak się na niego patrzy. On ma z kolei, o, taką formę podania, także można go nakładać albo na wacik, albo tak jak ja, bo ja nie lubię nakładać toników wacikiem, po prostu troszeczkę go wylewam na moją dłoń, rozcieram i przykładam do mojej skóry i on mi daje takie fajne ukojenie i przygotowuje idealnie tą skórę na kolejne produkty, które zaraz tam nałożę. Oczywiście nie ma co się oszukiwać, że nie będzie nic więcej, jako że wiecie, że będzie tego pewnie dużo dzisiaj. <laughs> I słuchajcie, jeżeli chodzi o kolejne etapy, no to to jest moment, w którym ja nakładam serum na twarz. Jeżeli chodzi o sera, to w ogóle mam nadzieję, że widzieliście denko moje ostatnie, które wrzuciłam. Jeżeli nie, to koniecznie kliknijcie w ten oto link, bo tam jest bardzo dużo produktów właśnie, które już zużyłam, właśnie serów, które już zużyłam, które mogę Wam śmiało polecić, ale poza tym chciałabym Wam jeszcze pokazać parę różnych produktów. I tak, jeżeli chodzi o moją skórę, to czasami jeżeli ona jest zirytowana albo ma jakieś takie lekkie niedoskonałości, to słuchajcie, ja kocham z całego serca ten produkt z BASICLab. On się nazywa Serum Zmniejszające Niedoskonałości i ono jest z niacynamidem 5%, z prebiotykiem 5% i z filtratem z wody ryżowej. I słuchajcie, ono jakby w ogóle zwęża pory, redukuje właśnie jakieś takie zmiany trądzikowe na skórze i działa tak niesamowicie kojąco na taką właśnie biedną skórę, która troszeczkę się zmaga z jakimiś tam wypryskami. To jest serum, które ono jest w ogóle takie przezroczyste zupełnie i naprawdę ja po prostu je uwielbiam i jeżeli tylko mam jakiś problem właśnie skórny, używam go parę dni i naprawdę, słuchajcie, to znika jak ręką odjął, więc polecam Wam z całego serca ten produkt. W ogóle swoją drogą, jeżeli chcecie kupić coś z BASICLab, to tu macie mój kod. Znaczy, może czekajcie, nie tak, tylko tak. Tu macie mój kod zniżkowy na hasło Manczisa20, macie minus 20% na wszystkie produkty marki BASICLab. Także proponuję Wam skorzystać z tej opcji. Drugim serum, które ostatnio używam namiętnie, jest również, słuchajcie, serum z PARIENS. W ogóle bardzo lubię tę markę i to jakby widać od razu tutaj, jeżeli chodzi o moją pielęgnację wieczorną. I słuchajcie, to jest Goddess Skin Serum, które ja ostatnio zużyłam no już do końca, zresztą mieliście właśnie w denku ten produkt pokazany. I ostatnio nie mogę jakby przestać go używać. Uwielbiam ten produkt, który, słuchajcie, tak bosko koi moją skórę, cudownie ją nawilża i on działa też w taki sposób, że redukuje przebarwienie. Ja akurat mam skłonność do przebarwień, jeżeli chodzi o moją skórę, także dla mnie to jest po prostu święty graal i mam wrażenie, że Moja skóra jest rano tak niesamowicie sprężysta, jest taka jakby mega nawilżona, aż ona po prostu aż świeci z tego nawilżenia. I ten produkt nakładam na całą twarz i szyję. Zaczęłam też nakładać na dekolt ostatnio, bo to już ten wiek. Także w tym miejscach właśnie używam tego serum. I słuchajcie, zobaczcie, jak w tym momencie już pięknie się świeci skóra po użyciu tego produktu. I jakby czuję, że ona jest taka ukojona. Ona jakby czekała, żeby przyjąć ten produkt po prostu po tym, jak ją umyłam, więc no po prostu już mi się podoba samo to, jak on wygląda jakby na skórze. Ale nie poprzestajemy na tym, ponieważ ja tu mam inny produkt do nałożenia jeszcze na moje powieki oraz na okolice pod oczami, a będzie to produkt marki PH.DOCTOR. I to w ogóle poleciła mi którejś z Was, za co dziękuję. Rewelacja. Słuchajcie, to jest produkt, który, że tak, opisany jest jako serum z glutationem na powiekę górną i dolną. I ma dawać tak, efekt liftingu powiek, redukcję cieni pod oczami i natychmiastowe nawilżenie. Słuchajcie, to jest prawda. I mówię to zupełnie serio i ja uwielbiam ten produkt nakładać zarówno na noc, ale kocham też nakładać ten produkt na dzień. Dlaczego? Już Wam mówię. Ja mam bardzo dużą skłonność do opuchnięć i w momencie, kiedy mam opuchniętą tą okolicę właśnie pod oczami, albo nawet troszeczkę jak mam jakieś wory pod oczami czy coś takiego, jestem alergikiem, więc ja naprawdę przechodzę w nocy piekło, po prostu rano czasami wyglądam jak człowiek ziemniak. I ten produkt, po tym jak go nałożę, mam wrażenie, że jakby efekt jest naprawdę tak błyskawiczny, od razu ta skóra się napina, te worki mi znikają, jakby opuchlizna moim zdaniem też się zmniejsza, po prostu skóra wygląda o niebo lepiej. I on jest nakładany taką pipetką, słuchajcie, ja nie potrzebuję go nakładać nie wiadomo ile, biorę jedną kropelkę dosłownie, którą rozsmarowuję pomiędzy opuszkami palców, tak żeby trochę mieć, znaczy żeby mieć równo rozłożony ten produkt i na te okolice pod oczami oraz na okolice tutaj powiek po prostu go wklepuję. I to jest idealne przygotowanie pod kolejny etap, czyli pod nałożenie kremu pod oczy, który ja też nakładam oczywiście na oczy, na powieki, także czekam, aż on się wchłonie, bo po prostu ten produkt naprawdę robi cuda. Moja skóra pod oczami jakby nigdy nie wyglądała chyba lepiej niż od momentu, kiedy zaczęłam używać tego produktu. I na tak przygotowaną skórę będę teraz nakładać oczywiście kremy. I tutaj mówię kremy, a nie krem, ponieważ ja stosuję je zamiennie i ostatnio te trzy, które Wam właśnie pokażę, królowały u mnie w kosmetyczce. I tak, zacznę od produktu z BASICLAB, a mianowicie trehalozowego kremu przywracającego równowagę. Słuchajcie, to jest cudo. To jest produkt, który w ogóle jest opisany, że on ma bogatą konsystencję, ponieważ jest też wydany w lekkiej konsystencji i on działa nawilżająco i odżywiająco na skórę. Słuchajcie, ja ten produkt uwielbiam. I to jest jakby taki produkt, po który ja sięgam zawsze, kiedy czuję, że moja skóra Wymaga takiego turbo nawilżenia i on mi dokładnie to daje, sprawia, że tak jakby wszystkie takie miejsca, które gdzieś tam może były przesuszone na mojej skórze, chociaż ja mam rzadko akurat takie fazy, ale tak jakby sprawia, że one są przepięknie nawilżone, skóra ona jest sprężysta, taka zadbana, koloryt jest bardziej wyrównany, także naprawdę bardzo Wam polecam ten produkt, właśnie jeżeli macie skórę taką troszkę odwodnioną, która chciałaby troszkę się właśnie nawilżyć bardziej, także skóry suche, skóry suche, normalne, mieszane, ale ja też, słuchajcie, tłustym polecam, wszystkim typom skóry polecam ten produkt, jeżeli chcecie dodatkowego nawilżenia i regeneracji. Idąc dalej, słuchajcie, to jest produkt, który z kolei on mnie uratował, kiedy ja miałam taką biedną moją skórę, która no, przeszła nieudany zabieg, znaczy nieudany zabieg, może przetrzymałam maseczkę glinkową na twarzy, bo nie miałam jakby, miałam tylko próbkę i nie przeczytałam jakby, jak powinno się ją stosować, więc troszeczkę ją przetrzymałam i miałam tak jakby zaburzoną barierę hydrolipidową mojej skóry, że o Jezus Maria, to było naprawdę cierpienie. Byłam tak odwodniona, wszystko mnie drażniło i tak jakby wszystkie produkty, których używałam do tej pory, nie nadawały się na to, żeby nałożyć je na moją taką biedną, zirytowaną skórę i słuchajcie, wtedy to the rescue przyszedł mi ten oto produkt z Veoli Botanica. To jest krem, który nazywa się Repair by Night i jest opisany jako krem do twarzy na noc z ochroną lipidową Second Skin. Słuchajcie, to jest produkt, który nie jest w stanie mnie w żaden sposób, nie wiem, uczulić, sprawić, że jakby moja skóra będzie zirytowana. On tylko i wyłącznie ją koi i sprawia, że ta skóra po prostu dziękuje mi za to, co ja jej daję. Naprawdę. On jest taki bardzo, bardzo bogaty, tak jak możecie sobie zobaczyć, jeżeli chodzi o jego konsystencję. Natomiast wykończenie ma takie, jakby to powiedzieć, on trochę wygląda bardziej matowo na skórze, ale jest niesamowicie nawilżający i on daje tak jakby taki efekt mega regeneracji na skórze, sprawia, że tak jakby skóra jest taka bardzo ukojona, silnie nawilżona i o, widzicie? Tak jakby on się tak nie świeci, on jest jakiś taki bardziej matowy, natomiast nie oznacza to, że mniej nawilża Waszą skórę, cudownie jakby sprawia, że skóra odzyskuje koloryt, nie jest taka podrażniona jakby jak była wcześniej. Naprawdę bardzo Wam polecam, jeżeli macie skórę wrażliwą ten produkt. To jest po prostu rewelacja, też jest bardzo wydajny, także uwielbiam go. No i ostatnio, znaczy ostatnio, to już jest moje chyba drugie albo trzecie opakowanie, także nie ostatnio. No ale to jest Pariens again, także w mojej w ogóle, w mojej takiej, to jest Pariens again, także no muszę powiedzieć, że naprawdę te kosmetyki robią robotę i to jest produkt, który nazywa się Creamy Sleeping Treatment. Słuchajcie, nie znam produktu, który daje na skórze taki efekt jakby jakby to powiedzieć, szklanej skóry. Zajrzyjmy sobie do środka. On wygląda w taki sposób. W ogóle on teraz zmienił opakowanie i wygląda o tak. Czyli jest tak, że jakby musicie nacisnąć ten produkt tak, żeby wyszła odpowiednia ilość tego produktu i możecie wtedy ją nakładać na twarz. Ja jeszcze mam to stare opakowanie i słuchajcie, ten produkt jakby daje tak niesamowity efekt właśnie takiej, no glass skin, tak jak już Wam powiedziałam. I on tak jakby ma za zadanie nawilżać skórę od środka i od zewnątrz. I zobaczcie, zaraz zresztą zobaczycie, o co chodzi w tym Glass Skin. To jest produkt, który w ogóle ma w sobie niacynamid, trehalozę, naprawdę dużo takich bardzo fajnych składników, które no, sprawiają, że wasza skóra jest taka totalnie zadbana w nocy. I zauważyłam, że ten produkt też bardzo fajnie moim zdaniem jakby wyrównuje koloryt skóry taki w ciągu dnia i mam wrażenie, że tak jakby mam też mniejsze przebarwienia od momentu, jak zaczęłam używać tego produktu, także jakby same plusy. O! I właśnie o to chodzi w tym Glass Skin. Ale co jest najlepsze, słuchajcie, on nie jest tłusty. On nie jest tłusty, on po prostu daje taki efekt na skórze. Takiego niesamowitego błysku. I szczerze mówiąc, jakby wieczorami, jak idę spać, kocham ten efekt. Co innego, jeżeli chodzi o dzień, wtedy jakby lubię mat, ale wieczorami oczywiście się tym nie przejmuję, tylko nakładam z nabożeństwem tego typu produktu. I słuchajcie, ten produkt też naprawdę, no polecam Wam po prostu z całego, z całego serca. Teraz musimy zwieńczyć to wszystko kremem pod oczy, który no u mnie się zmienia. Pokazywałam Wam zresztą w denku już, które produkty właśnie zużyłam w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o okolice pod oczami. Natomiast teraz po raz kolejny wróciłam, bo zamówiłam go w nowej odsłonie, do produktu z Veoli Botanica o nazwie 20 Seconds Magic Eye Treatment. I opisany jest ten krem jako liftingująco, naprawcze, transformujące serum pod oczy i na powieki z kofeiną, peptydami, kwasem hialuronowym i kompleksem Beautify. Nie wiem, co jest kompleks Beautify, ale resztę znam i lubię. Tak jak widzicie, tu jest naprawdę wszystko, czego nasza skóra potrzebuje. I podoba mi się właśnie to, że zmienili opakowanie, już nie trzeba dłubać w tym opakowaniu, tylko po prostu przyciskam, wyciskam taką mini ilość na opuszki palców, rozgrzewam ten produkt sobie. On w ogóle ma takie tendencje, przynajmniej tak było w opakowaniu, do trochę rozwarstwiania się jakby i po to właśnie trzeba go troszkę tutaj ze sobą pomieszać, żeby móc wtedy jakby uzyskać taką jednolitą konsystencję. I ja tak jakby na początku troszeczkę rozdysponowuję ten produkt pod oczami, potem go wklepuję Tak żeby ułatwić mu troszeczkę wniknięcie w moją skórę. O Jezus Maria, no teraz to... Powoli już mogę iść spać. Teraz już ostatnim krokiem pielęgnacyjnym jest nałożenie produktu na usta, ponieważ ja nie zasnę w momencie, kiedy nie mam nałożonego jakiegoś balsamu albo czegoś na usta, tak żeby je nawilżyć. I słuchajcie, bardzo, to bardzo polubiłam się z tym produktem od NAM o nazwie Day and Night Lip Mask. I to jest, słuchajcie, produkt, który z tego co widzę jest w 90% naturalny, ale mi bardziej jakby... W sensie, nie mówię, że to dla mnie nie ma znaczenia, ale bardziej zależy mi na tym, co ten produkt robi z moimi ustami i jak pachnie przede wszystkim. On wygląda jak taki miodek malutki. Słuchajcie, pachnie jak budyń, przysięgam. Także ja jakby... Jeżeli ktoś mi proponuje, że mam mieć wysmarowane budyniem usta na całą noc, jakby jestem in. I słuchajcie, tego produktu nakładam jakby troszeczkę tylko i wyłącznie na moje usta. Rozkładam równomiernie. On, słuchajcie, jest taki, on ma taką konsystencję, że ja czasami jak się w nocy budzę, to ja cały czas jakby go czuję na tych ustach. Ja to kocham, że tak jakby on się mną opiekuje przez całą noc. Moje usta są mega miękkie rano. Ja w ogóle nie mam problemów z przesuszonymi ustami, tak jakby na co dzień. U mnie w ogóle coś takiego raczej nie występuje. One są może minimalnie czasami przesuszone, ale raczej właśnie są tak dobrze nawilżone i jakby wydaje mi się, że to może być też sprawka właśnie tego typu produktów, a właśnie w tym przypadku właśnie tego produktu znam, bo bosko o nie dba, nawilża i sprawia, że one są gotowe na to, żeby służyć mi głównie do jedzenia w ciągu całego dnia. Na samym końcu chciałam Wam pokazać akcesorium, które włączyłam do mojej rutyny. Czy to można nazwać jakby pielęgnacyjnej wieczornej rutyny? Nie wiem. Natomiast jest to produkt, który zdecydowanie pozwala jakby uzyskać lepszą kondycję Waszej skóry na co dzień, sprawić, że no jest to chyba najlepsza taka profilaktyka przeciwstarzeniowa, jaką możemy sobie tylko i wyłącznie zapewnić podczas nocy i zadbać też swoją drogą o nasze ciało, ponieważ jest to poduszka przeciwstarzeniowa marki Sleep and Glow. I muszę Wam powiedzieć, że ja dostałam ten produkt do testów od marki Sleep and Glow. Miałam wypróbować ten produkt, sprawdzić, jak mi się będzie spało na tej poduszce i jak będzie wyglądała moja adaptacja. Zaraz Wam o tym opowiem. Natomiast jeżeli chodzi o samą poduszkę, to zobaczcie. Ona jakby służy do tego, jest wyprofilowana tak, że w tym miejscu mamy jakby jest miejsce na Waszą twarz, może tak opowiem. I ta poduszka ma służyć do tego, że w momencie, kiedy jakby mamy normalną poduszkę i śpimy na takiej zwykłej poduszce, która no jakby umówmy się, można ją zgnieść tak jak się chce, może ją tak samo jakby ukształtować jak się chce i nasza twarz zazwyczaj jest po prostu zgnieciona w ten sposób.
Powoduje to to, że no mamy jakby, robią nam się zmarszczki takie poprzeczne, nie tylko i wyłącznie takie, które mamy jakby na co dzień, czyli o, te tutaj wszystkie lwie zmarszczki czy kurze łapki, ale robią nam się zmarszczki takie. Czyli mamy przy oczach skórę tutaj pomarszczoną, tak samo jeżeli chodzi o, zobaczcie, jaki jest nacisk tak jakby w momencie spania. Tutaj robią nam się również zmarszczki i w okolicach brody. Także no nie jest to tak jakby najzdrowsze, jeżeli chodzi o naszą skórę. No i słuchajcie, możemy używać najlepszych kremów, stosować najlepsze zabiegi na skórę, natomiast no nic nie wygra z spędzaniem w takiej pozycji, no kurczę, no nie może połowy naszego życia, no bo jakby umówmy się, trochę tam spędzamy czasu w tym łóżku i śpimy. A ta poduszka ma właśnie przeciwdziałać temu, co się dzieje z naszą twarzą podczas spania, ponieważ zobaczcie, ona ma tutaj takie jakby miejsca puste, gdzie wchodzi wasza twarz podczas spania i zobaczcie, jakby tu z moją twarzą się nic nie dzieje. Podtrzymanie jest w tym miejscu i w tym, gdzie jakby spokojnie, jakby w momencie, kiedy ja się kładę, to tak jakby moja twarz i moja głowa spoczywa swobodnie. Natomiast zobaczcie, tutaj nic mojej twarzy nie deformuje. I nie wiem, czy też kojarzycie, przynajmniej ja tak mam, że na przykład w tym oku nie lubię moich rzęs do końca, ponieważ one są zupełnie inne niż w tym drugim boku, na którym nie śpię na przykład. Zawsze śpię na tej stronie mojej twarzy, dlatego tak, te rzęsy są jakieś powywijane w jedną stronę, jest ich w ogóle mniej, moja brew jest tutaj krótsza i brzydsza w ogóle <laughs> swoją drogą. I na przykład ostatnio, no już umówmy się, no ja mam 34 lata, jakby soon 35, ostatnio na przykład zauważyłam, że z tej strony zrobiły mi się tutaj jakby zmarszczki pod okiem, a z tej strony ich nie mam. I to jest tak jakby case totalnie właśnie spania na boku, gdzie zgniatam sobie tę skórę. Także stwierdziłam, że jakby co mi zależy, przetestuję tę poduszkę. I tak, jeżeli chodzi o okres adaptacji, to on trwa mniej więcej 2 tygodnie i u mnie to mi zajęło chyba jakieś 3 tygodnie. Trochę się budziłam na początku, bo ja w ogóle jestem przyzwyczajona do spania na takich bardzo płaskich poduszkach, a ta jest no troszeczkę jakby troszeczkę wyższa, natomiast łatwiej mi też było, bo ja mam jakby kontuzję z kolanami, która trwa od 100 lat i akurat teraz mam taki trochę nawrót i jakby nie mogłam w ogóle spać na brzuchu, bo ja śpię na brzuchu, czyli mam też najgorszą pozycję jakby ever do spania <laughs> swoją drogą, więc jakby byłam zmuszona do spania na boku i dlatego też mi było łatwiej, bo byłam w stanie się jakby lepiej do tego przyzwyczaić, nie mając opcji w ogóle spania na brzuchu. I muszę Wam powiedzieć, że teraz jakby przesypiam już całe noce, dobrze się czuję śpiąc na tej poduszce, no i czuję, że naprawdę to będzie taki duży krok, jeżeli chodzi o w ogóle dbanie o moją skórę, bo naprawdę jakby, no, przemawia to do mnie.
Te wszystkie argumenty do mnie przemawiają. Już w tym momencie, jak się nauczyłam na niej spać, to w ogóle jest bajka. Ona w ogóle ma na sobie taką poszewkę, którą oczywiście możemy prać, zmieniać i tak dalej. Plus dla osób, które lubią na przykład nie tak jak ja spać na mega płaskim, tylko na czymś wyższym, mamy jeszcze coś takiego, co można podłożyć pod tę poduszkę i mieć taką wysokość, jaką chcemy uzyskać. Także naprawdę, jeżeli chcecie jakby dać sobie szansę, jeżeli na przykład, nie wiem, śpicie i tak na boku, co jest wskazane, no to słuchajcie, przetestujcie tę poduszkę, nic nie tracicie, może się okazać, że dobra, nie chcę powiedzieć, że kremów nie trzeba kupować, bo na pewno trzeba kupować, oczywiście pielęgnacja jest bardzo ważna, no na przykład takie zabiegi, jakieś medycyny estetycznej nie będą aż tak potrzebne. Także ja zamierzam to sprawdzić i Wam również polecam tę poduszkę, bo się na niej po prostu fajnie śpi. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Także mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie proszę kciuka do góry, albo dajcie im suba, będzie mi mega miło. Mam nadzieję, że w ogóle coś z tych produktów Wam przypadnie do gustu, albo czegoś używaliście już. Dajcie w ogóle znać, jestem mega ciekawa waszych opinii, albo może Was czymś zainspirowałam. To też będzie dla mnie bardzo, bardzo fajna informacja. Dajcie znać, jaki jest, po prostu chciałabym znać Was feedback i może dajcie znać, jeżeli przetestujecie któryś z tych produktów i też będzie Wam się tak fajnie sprawdzał jak mi. Dobra, słuchajcie, w takim razie mam nadzieję, że niedługo się już widzimy w kolejnym filmie i przesyłam Wam moc buziaków na sen. Buziaki!